Po serii protestów z tego tygodnia w media zaczęły pojawiać się komunikaty, jakoby spadało społeczne poparcie dla protestów rolników i jakoby kończyła się legitymacja, podstawy do tego, żeby wychodzić na ulicę i w ogóle protestować. Podpisano jakieś porozumienia, Ursula von der Leyen wycofała się z niektórych założeń Zielonego Ładu. To jest to, o czym karmią nas media. To nieprawda. Nie podpisano porozumień, naszkicowano coś, co mogłoby stać się mapą drogową dla pracy pomiędzy stroną społeczną w postaci rolników i innych grup społecznych, a stroną rządową, zarysem mapy drogowej, w najlepszym wypadku. Ursula von der Leyen wycofuje się z Zielonego Ładu na zasadzie, to wdrożymy to troszkę później. Wspaniałe wycofanie. Oczywiście po wyborach nowa rzeczywistość, możemy działać dalej. Natomiast Zielony Ład jest koncepcją złą i z niej się trzeba wycofać w całości. Nie odkładać jej w czasie. Ona nie ma sensu. Nie ma sensu logicznego, ekonomicznego, ekologicznego. Nie ma żadnego sensu. Nie ma też sensu strategicznego i militarnego. Przynajmniej dla mieszkańców Europy. Ona może się opłacać tym, którzy chcą, żeby siła Europejczyków militarna czy gospodarcza spadała. I o tym chcę Wam dzisiaj opowiedzieć, czyli dlaczego protesty rolników i protesty społeczeństwa są ważne i dlaczego zielonej, proekologistycznej polityce Unii Europejskiej należy się aktywnie sprzeciwiać. Ciekawe słowa na ten temat powiedział profesor Balcerowicz, będąc na wywiadzie u redaktora Mazurka bodajże wczoraj w RMF-ce. On powiedział, że generalnie to rolnicy muszą się zgodzić na różne rzeczy, bo środowisko wymaga takich działań, bo zmiany klimatyczne i nie powinni protestować na drogach, bo to jest uciążliwe dla ludzi. A zapytany przez redaktora to jak powinni zwrócić uwagę na problemy, odpowiedział, że na niektóre problemy nie powinno się zwracać uwagi. Taka ciekawa propozycja od pana Balcerowicza. Natomiast wracając do Zielonego Ładu jako szerokiej koncepcji, zwróćcie Państwo uwagę na stan środowiska w naszym kraju i w Europie. Pamiętamy okresy, kiedy było stosowane mityczne DDT, czyli taki bardzo toksyczny pestycyd, insektycyd, który kumulował się na wysokich poziomach piramidy troficznej, powodując duże spadki w liczebności ptaków drapieżnych. Pamiętamy czasy, kiedy wszystko było wyprostowane, kiedy były wycięte zadrzewienia śródpolne, kiedy generalnie gospodarka była na pierwszym miejscu. To były czasy, kiedy skończyły się żurawie, wilki były prawie wybite, żubry były w rezerwatach, łosie były rzadkością, bobry dopiero zasiedlano, no po prostu ekologiczna pustynia.
Tylko że te czasy to już historia. I podobnie jak obserwacje i doświadczenia z innych miejsc na świecie pokazały, także w Europie, w tym w Polsce, widać wyraźnie, że społeczeństwo, kiedy osiągnie pewien poziom zasobności, wtedy zaczyna myśleć o środowisku. I osobę, która musi walczyć o przetrwanie i zmagać się z tym, żeby zapewnić edukację swoim dzieciom, nie stać na to, żeby segregować odpady, woli puścić z dymem plastiki albo wszystko razem wymieszać i wyrzucić do zbiorczych śmieci. Natomiast osobę, która osiągnęła pewien poziom zasobności, to taką osobę stać i taka osoba sama z siebie zaczyna stosować pewne działania. Posieje kwiatki dla pszczółek, zawiesi budki dla ptaków, posadzi więcej drzew niż wytnie, posegreguje odpady. Czyli zasobność społeczeństwa jest kluczem do troski o środowisko. I bardzo podobnie mają się sprawy związane z tak zwaną nadpopulacją ludzi. To jest mityczny problem ludzi z wysokich stanowisk, z wyższych klas społecznych, że ta biedota to ona się tak mnoży i tak się mnoży, mnoży i nas zaleje, więc nie może mieć za dobrze ta biedota. Oni muszą umrzeć z głodu, bo inaczej nas zaleją. Oczywiście to takie brzydkie uproszczenie, ale trafne. I na to też zwróćcie Państwo uwagę, że czym wyższy poziom zasobności społeczeństwa, tym niższa dzietność. I to jest pewien problem w Europie, albo duży problem w Europie. Natomiast to może być sugestia, jak boom demograficzny rozwiązać w Azji i w Afryce. Denis Diderot pisał, zdaje się w Kubusiu Fataliście, nigdy nie rodzi się tyle biedaków, co w roku głodu. Więc być może głęboko nie tylko etycznym i moralnym, ale także logicznym byłoby podnieść poziom życia w najuboższych krajach, zwłaszcza w krajach, które mają też bogactwo w postaci zasobów naturalnych i zasobów ludzkich. I ci ludzie tam chętnie, chętnie by poszli do jakiejś pracy, gdyby zakłady pracy istniały na miejscu. I tutaj wracamy do zagadnienia Zielonego Ładu. Z bliżej nieznanych powodów Chiny rozkwitają gospodarczo, eksploatują zasoby naturalne w Afryce, w Azji, w Ameryce Południowej, także w Ameryce Środkowej. Na większe złoża kobaltu, jedne z dwóch największych złóż kobaltu, jedne są w Kongo, drugie są w Meksyku, no to te w Meksyku też są pod kontrolą podmiotów chińskich. I oczywiście podmioty chińskie w nosie mają prawa człowieka i specjalnie nie wtrącają się w jakieś lokalne rozgrywki tych czy innych watażków, którzy eksploatują swoją ludność bądź ludność sąsiadów, często bezwzględnie.
I na to wszystko wkracza błyskotliwa i pełna etyki i moralności polityka Unii Europejskiej, która zamiast zaangażować się w rozwiązanie lokalnych problemów w takich ubogich społecznościach, zamiast wytworzyć sieć powiązań ekonomicznych i handlowych, kiedy Europa, która doskonale produkuje dobrej jakości zdrową żywność, mogłaby tą żywność eksportować i nawet barterem rozliczać się za surowce naturalne, które zamiast trafiać do Chin i budować potęgę tego wspaniałego, ale jednak nie do końca przyjaznego kraju, mogłyby wzmacniać gospodarkę i niezależność państw Unii Europejskiej. Więc zamiast to wszystko robić, to co robi Unia Europejska? Unia Europejska postanowiła zmniejszyć produkcję żywności w Europie. Dlaczego? Bo mamy nadprodukcję. My mamy nadprodukcję, a w Etiopii od 2018 roku prawie 600 tysięcy, może nawet już 800 tysięcy osób zmarło z głodu. I to wszystko, te wszystkie regulacje są w imię oczywiście troski o środowisko. Troski o środowisko, które ma się dużo lepiej niż miało się wcześniej. I uwaga, to taka fajna ciekawostka, ale już w 2017 roku stwierdzono na podstawie analizy zdjęć satelitarnych, że wraz ze wzrostem zawartości dwutlenku węgla w atmosferze zwiększa się obszar świata, kuli ziemskiej, który ma barwę zieloną, czyli obszar, który jest pokryty roślinami. Jak to możliwe? A, to zaraz o tym powiem. Ale to, co ciekawe, to ten wzrost zazielenienia dotyczy najsuchszych, najsuchszych obszarów, czyli tereny pustynne i półpustynne. Już w 2017 roku stwierdzono, że większa zawartość dwutlenku węgla w atmosferze umożliwia roślinom w tych trudnych siedliskach otwieranie przetchlinek, czyli drobnych otworów w swoich tkankach, w liściach, na krótszy czas, żeby pobrać odpowiednią ilość dwutlenku węgla do prowadzenia fotosyntezy. Dzięki temu one tak nie wysychają i mogą de facto wegetować w bardziej suchym klimacie. I trudno odnieść wrażenie, żeby to było coś złego, że rośliny rosną w terenach, w których wcześniej nie rosły. I teraz, jeżeli sumujemy sobie te punkty, dodamy wszystkie zmienne, że wzrost poziomu dwutlenku węgla w atmosferze, jakkolwiek znikomy, to de facto ma pozytywne efekty na zazielenienie terenów pustynnych i półpustynnych, że emisja dwutlenku węgla przez Europę, w tym Polskę, jest znikoma na tle emisji światowej, że kryzys migracyjny w dużej mierze wynika z braku pracy, niedoboru żywności i boomu demograficznego w krajach Afryki, że złoża surowców naturalnych afrykańskie są przechwytywane i zdominowane jest wydobycie przez koncerny chińskie, że Chiny nie są najbardziej moralnym krajem świata i W końcu pleców mają prawa człowieka, a już na pewno prawa człowieka w innych krajach niż swój. Jeżeli do tego dodamy fakt, że fabryki przetwarzające zarówno surowce mineralne pozyskane, jak i stwarzające zaawansowane technologicznie produkty mogłyby być na terenie Europy albo nawet na terenie Afryki, Ameryki Środkowej czy innych krajów Azji niż Chiny, ale poza bezpośrednią kontrolą Chin, to okazuje się, że może zamiast zmniejszać produkcję żywności w Europie, należy ją utrzymywać na tym samym poziomie albo zwiększać i tworzyć sieci wymiany handlowej z państwami Afryki, Azji i Ameryki Południowej. I wiem, że to są sprawy nieoczywiste i wydają się odległe i koncepcyjne, nie i geograficznie, ale to są sprawy ważne i o nich trzeba rozmawiać. A nie rozmawia się o nich ani w mediach, ani przy rodzinnych stołach, ani na podwórzach. Zacznijmy o tym rozmawiać.